Gdy myślimy o kamuflażu Bundeswehry, przed oczami najczęściej mamy słynny kamuflaż Flecktarn, który Niemcy wprowadzili do użytku w latach 80. Ale nie oznacza to, że wcześniej Bundeswehra nie używała innego wzoru. Niedługo po jej utworzeniu w 1955 roku Niemcy wyposażyli żołnierzy w mundury w kamuflażu Splittermuster, który podczas II wojny światowej wykorzystywał m.in. Wehrmacht oraz niemieccy spadochroniarze. Tak wyglądał niemiecki żołnierz z okresu II wojny światowej, a tak żołnierz Bundeswehry. To ciekawe o tyle, że Bundeswehra nie chciała kojarzyć się z armią III Rzeszy. Zrezygnowała m.in. ze znanych od czasów I wojny światowej charakterystycznych sztalhelmów na rzecz amerykańskich hełmów M1. Z kamuflażem stało się jednak inaczej. Wzór nieznacznie zmodyfikowano względem oryginału, dodając m.in. białe elementy. Niemieccy żołnierze używali takich mundurów do końca lat 60., kiedy zastąpili je mundurami w kolorze oliwkowym.